Chlebek do tego. Tu schowali chlebek, panie, chleb schowany był.
Ale ja muszę zamknąć.
Nie, na razie niech pani nie zamyka.
Ja nie będę na pana czekać.
Nie, ja zamknę bez pani.
Nie, nie zostawię panu klucza przecież.
Nie, bierz pani klucz. Ja to się zamyka na zaczep. Ja se zamknę, pani.
Nie ogolony.
To nie szkodzi, że nie uciekam.
Masz pan ten chleb razem z tym.
Widzisz pan, pan już suchy, panie, nie, ale nie ma spleśniałego i właśnie dobrze.
Nie wiem, chyba nie ma. Razem z tym, z pudełkiem.
No, dziękuję, bo pan jest rzetelny człowiek, no, pan jest, że to
Dziękuję. Do widzenia.
Nic nie było inscenizowane tutaj. Wszystkie reakcje ludzi były spontaniczne. Nikt nie wiedział o tym, że ja będę z panem Piotrem chodził. Na początku było dosyć ciężko, ale z czasem jak więcej rozmawialiśmy, spotkaliśmy się, to pan Chlebek chętniej nabierał większej ochoty do całego pomysłu, a już jak kręciliśmy, to każdy następny dzień był łatwiejszy, jeżeli chodzi o zdjęcia i o współpracę z panem Chlebkiem. Pierwotna koncepcja była dłuższa, no ale w fazie montażu
Pod presją
biorąc pod uwagę sugestie montażysty i innych członków ekipy, doszliśmy wspólnie do wniosku, że lepsza będzie wersja krótsza.
i operatora.
Aczkolwiek później miałem pewne wątpliwości, dokręciłem inne zakończenie, które ostatecznie też się nie znalazło. I ta wersja pierwotna, można by powiedzieć, została nagrodzona w Bielsku na festiwalu.
Pierwotna.
Pierwszy raz miałam do czynienia z filmem, z graniem w filmie, więc to było coś nowego dla mnie.
Wcześniej teatr.
Wcześniej teatr.
Długo teraz?
No, 2 lata, także troszkę.
I przydają się te...
Ja robię z Przemkiem filmy od 16 roku życia. To już kawałek czasu.
Jak? Rozwijasz się?
Jak widać, <laughs> się rozwijam. Pewnie, że się rozwijamy. Jeżeli <clears throat> niedawno zrobiłem sobie seans i obejrzałem wszystkie nasze filmy dotychczasowe, począwszy od Peronu B przez koniec muru. Więc widać postęp. Zdecydowanie.